Tak więc są te dwa stany, nie? Stan świadomości, stan naturalny dla nas, ten, z którego przyszliśmy tutaj, którym jesteśmy, które górnolotnie to nazywa się oświeceniem. Tak naprawdę jest to naturalny stan każdej istoty ludzkiej. Stan świadomości. No i drugi stan, stan umysłu, gdzie umysł przejął rolę dowodzącą, podstawową, gdzie identyfikuje się z umysłem. A umysł nie jest niczym innym jak zbiorem doświadczeń z całego życia, zbiorem danych z całego mojego życia, zwłaszcza od wieku od 0 do 7 lat. Umysł został nasączony danymi z otoczenia, które to dane ja realizuję potem w życiu, a potem jeszcze nazywam to wszystko, że ja to jest ten wpis w moim umyśle. Więc dwa stany, stan umysłu i stan samoświadomości, stan ducha. Jakie rozpoznajecie? Co wczoraj nakarmiłem? Czy nakarmiłem, tutaj mam to, taki cytat, czy chciałem uszczęśliwić swoje ja, czy samego siebie? Czy wczoraj chciałem uszczęśliwić swoje ja, czyli umysł, czy samego siebie, czyli to, co jest istotą mnie? No i teraz, jak uszczęśliwić można, uszczęśliwiamy swoje ja? No poprzez, ono jest zbudowane na lęku i na małości, tak? Ono się zawsze porównuje. Ten program jest skonstruowany w kierunku dominacji, no bo on historycznie był jakby skonstruowany, kiedy byliśmy jeszcze istotami mniej rozwiniętymi w takich zwierzęcych, że tak powiem, instynktach, to ten umysł pozwalał nam przeżyć, więc on jest skonstruowany w kierunku dominacji. Ja muszę być silniejszy, lepszy, żeby przeżyć. No i teraz Na dziś, kiedy jestem w umyśle, byłem w umyśle, to porównywałem się z innymi. To karmiłem swoje ja w jaki sposób, żeby byłem lepszy. Że kogoś przewyższyłem intelektualnie w jakiejś rozmowie, że coś zdobyłem, jakiś tytuł, że dobrze wypadłem na jakimś wykładzie. I to było karmienie mojego ja. I wtedy niby czułem się lepiej, chemia fajna mi się wydzielała w mózgu, tylko że to wszystko jest nietrwałe. Wszystko jest nietrwałe, to wszystko jest chwilowe i jutro, dzisiaj znowu bym musiał sobie pomyśleć, to jaki wykład, to jakie, co lepszego od innych powinienem zrobić, żeby znowu nakarmić swoje ja. No też karmimy swoje ja poprzez paradoksalnie kasowanie go, bo o co chodzi? Ono jest zbudowane też w związku z tym, że się porównujemy, no to jest tam dużo lęku. Dużo lęku powoduje dyskomfort. Jak już jest go bardzo dużo, no to fajnie jest go wyłączyć w jakikolwiek sposób. Więc karmimy swoje ja poprzez jedzenie, żarcie. To, co jakby w telewizorze widzicie. Kiełbacha, piwo, to jest życie. I wtedy, no, robiąc coś takiego, ja przez chwilę jestem nasycony, fizycznie moje ciało jest nasycone, trochę otępione i wtedy mózg, no, jakby nie ma przestrzeni na to, żeby się bać, więc przez chwilę mam ulgę. Mogę nadużywać czegoś, mogę pić alkohol, wtedy znowu karmię to swoje ja, czyli znieczulam ból i pobudzam euforię. Sztucznie oczywiście, następnego dnia czuję się gorzej. Tak samo narkotyki, tak samo, no na przykład karmienie swojego ja to też jest cały, no, znaczy nie cały, ale bardzo duża część Facebooka, Instagrama, tych wszystkich mediów społecznościowych, gdzie kiedy popatrzycie sobie na te rolki, no to o co chodzi? O to chodzi, żeby być piękniejszym, bardziej ekstremalnym, bardziej, może być nawet chamskim i to już jest dobre, nie? Bardziej coś i wtedy to karmi to nasze ja. Tylko że jutro, a ktoś jest jeszcze bardziej niż ja byłem bardziej i znowu się czuję z tym źle. Dobra, a druga strona. Jak karmię tą drugą stronę, to jest najciekawsze dla mnie, bo każdy miał takie doświadczenia, kiedy nie wiem, poszedłem w góry i z wysokości spojrzałem na krajobraz górski i w milczeniu Przez chwilę stałem w zachwycie, umysł się wyłącza i czuję spełnienie, czuję, że jestem w tej chwili. To jest właśnie to jest oświecenie, to jest to właśnie czego szukamy. Wyłącza się umysł i jestem w swoim naturalnym stanie bycia. To nawet nie musi być zachwyt, to jest bycie, to jest akceptacja tej chwili. To jest przy właśnie obcowaniu z... Znaczy to jest stan miłości. I nasza miłość, jeżeli mam z nią kontakt, to na dwa sposoby ją jakby realizuję w świecie. Kiedy jestem w relacji z drugim człowiekiem albo zwierzęciem, które jest mi bliskie, to kiedy jestem w tej relacji bezpośrednio, umysł jest wyłączony i ja przeżywam stan nazywany miłością. To jest jeden stan. I drugi stan, którego doświadczam, który jest naturalny, kiedy ja patrzę na coś fizycznego i widzę jego piękno i kontempluję, zachwycam się tym pięknem, to jest drugi stan miłości. Znaczy, to jest ta sama miłość, tak? Do przedmiotów przeżywam piękno, zachwyt, do ludzi, zwierząt przeżywam miłość. I to jest nasz naturalny stan. To jest to, co nigdy nie będzie tego za mało. Nigdy się tym nie przejem. I to też nie buduje mnie w żaden sposób egoistyczny, umysłowy w porównywaniu się. Po prostu moja miłość idzie w świat, odbija się od piękna, które tam wraca i moje piękno odbija się od tego piękna i wraca do mnie i to płynie i to się uzupełnia. I tak jest tak samo miłość, czysta miłość, nie taka miłość, że ojej, kocham partnera, partnerkę swoją, no bo ona mi zaspokaja jakieś tam potrzeby, nie wiem, zachwyca się mną, zarabia na mnie, coś tam mi daje i ja mówię, że ją kocham. No nie, to wtedy już jest ego i to już jest wtedy znowu nienasycenie. Cały czas tu się nie da tym nasycić. Natomiast miłość, kiedy ja jestem z przyjacielem, przyjaciółką i rozmawiamy i Albo idziemy, spacerujemy i jesteśmy obok siebie w tej energii miłości, pełnej akceptacji po prostu w tej chwili. Ta miłość agape, o której mówi Biblia, to jest moja miłość, która się odbija w drugiej osobie i wraca do mnie i znowu jest ten przepływ. I to jest stan naturalny, w którym jesteśmy. I teraz co ja nakarmiłem wczoraj? Zadajcie sobie to pytanie, co nakarmiłem wczoraj? I co mam zamiar nakarmić dziś? Jaki lęk mam zamiar skasować? Albo jaką wielkość mam zamiar zbudować? I obie te rzeczy będą chwilowe. Czy chcę uszczęśliwić swoje ja, czy samego siebie dzisiaj? Jeżeli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, piszcie pod filmikiem, zadawajcie pytania. W tym prawdziwym stanie nie ma uzależnienia. Nie może być. I ja was do tego stanu mogę zaprowadzić tak, jak ja doszedłem do tego stanu i to nie jest wcale skomplikowane. Tu nie ma cierpienia. Tu jest obserwacja cierpienia, obserwacja umysłu i obserwacja, co on tam wyprawia i są uczucia, które się pojawiają, ale ja już się z nimi nie identyfikuję, nie muszę z nimi nic robić. Ja je akceptuję, bo ciało jest elementem mojej wędrówki po świecie, ciało i umysł. Ale ono ma mi służyć, a nie ja mam służyć jemu. Wszystkiego dobrego. Stanisław Pilewski, jestem.